Do roboty, możemy ruszać.
Shut up, man.
To dom na kółkach.
It's like a house, isn't it? A house on wheels.
Mamy sześcioro klientów. Zaproście ich na pokład i zapewnijcie rozrywkę. Klienci muszą się dobrze bawić. Na tym polega ich praca. Jeśli coś im nie pasuje, mogą spadać. Co mamy robić? Zabawiajcie ich. Załatwimy torty, balony i alkohol.
Drink. Drink.
Zapraszam na kurs gotowania. Co za eleganckie miejsce. Jak wyglądam? Zaczniemy od otwarcia ostryg. Muszę zobaczyć, jak to robisz. Wsadzam nóż w wargi. To jej pochwa. Jak ją otworzyć? Rób notatki. Nie potrzebuję. Skosztujecie? Wykluczone. Ja mogę. Wypijamy ją jak szot? Połykaj zamiast wypluwać. Pokażę wam, jak robią to zawodowcy. Jak smakuje? Co za ziąb. Nie wywróćcie się. Czy oni naprawdę biegną do pracy? Tego jeszcze nie było.
Oh my God.
Oh yeah.
Hello.
Dziś popływacie motorówką.
Yeah.
Ruszcie się. Uwielbiam motorówki. Jest tak zimno, że skurczył mi się penis. A i tak był mały. Zamień się ze mną. Nie siądę obok Alexa. Ja tam siądę. Później dowiem się, dlaczego Bethan unika Alexa. Teraz musimy wypróbować motorówki. Nie wierzę, że bawicie się tak w New Castle. Może ta przejażdżka uspokoi Bethan. Świetne na kaca. Ta motorówka to świetna zabawa. Kac minął. Gdzie jesteśmy? Nie wiem. Widzę samolot. Akurat. Nie wierzę, że polecimy samolotem.
What's up? Hello?
What the fuck is this?
Co to ma być? Jak się czujesz? Jestem zdenerwowany. Mają wykonywać moje polecenia albo Anna da im popalić. Dziś przelecimy się nad New Castle. Tym samolotem? To nie jest bezpieczne. Sam zbladł. Zaraz narobią w gacie. Nic dziwnego. O Boże! Po lewej widać pole. To jest prawa. Nigdy nie widziałam Newcastle z lotu ptaka. Musicie się przebrać, pieseczki.
Mate.
Poochie poos.
Mate.
Mam paradować w stroju psa przed chłopakiem, na którego lecę? Żenada. Czekajcie dla mnie. Czy twój pies chce iść na spacer? Możemy wyprowadzić twojego psa? Chętnie zabiorę go na spacer. Masz psa? Zaatakował mnie pies potencjalnego klienta. Zamykam firmę. Bo flirtuje, choć jestem przebrana za psa. Weź ulotkę, żebym wyglądała, jakbym pracowała. Co oni wyprawiają? Wystarczy pytać przechodniów, czy chcą, by ktoś wyprowadził ich psa. To proste. Mam fajny ogon. Poszedł sobie? Wyrzućmy ulotki do kosza.
Oh,
Fuck it.